Witajcie, z tej strony Kazumi. W tym odcinku pokażę Wam, jak zrobić miniaturkę. Jest to taki mój poradnik ode mnie dla Was, także zapraszam serdecznie do oglądania. Na pewno wielu z Was nie ma możliwości albo po prostu nie posiada takich typowych programów graficznych lub takich do rysowania, a chciałoby robić fajne i ładne miniaturki, więc tutaj polecam Wam program, a raczej aplikację na telefon, jaką jest PicsArt. Bardzo fajna apka, którą mega polecam, ale do niej jeszcze przejdziemy. Chcę Wam również pokazać, że nawet na stronie internetowej znajdziecie generatory miniaturek, z której nawet sobie skorzystałam i jest bardzo spoko, jest bardzo wszystko tutaj ładnie pokazane, bardzo łatwo ją zrobić. No i szczerze tutaj nie ma nic trudnego. Później tylko ją pobieramy, no i mamy. A teraz przechodząc do apki PicsArt, no to możemy właśnie sobie wybrać tło w aplikacji, bo tam są właśnie darmowe tła. Po prostu sobie możemy pisać, nie wiem, blue background przykładowo. No i wyskoczą nam po prostu tła, które są o tym kolorze i tak dalej. Oczywiście możemy później tam sobie dodać jakiś tekst, jakieś naklejki i tak dalej, i tak dalej. Ale również możemy dodać własne zdjęcie. Ja oczywiście weszłam sobie na S S O i teraz wam pokażę, jak ja to robię z shaderami. Oczywiście odsyłam Was do mojego odcinka, który nagrałam na swój kanał, także polecam serdecznie. Więc ja oczywiście wybieram sobie jakieś tam miejsca takie, które mi się po prostu podoba i będzie mi pasować. Oczywiście tutaj jeszcze tak, e, wspomnę o shaderach. Pamiętajcie, żeby sobie wyłączyć zimę, ponieważ gdy jest zima na S S O, to to po prostu nie działa. Więc przyłączamy sobie na lato i wszystko fajnie działa. Oczywiście nie możecie zapomnieć o tym, aby wyłączyć sobie odbicia oraz anti-alias. To jest bardzo ważne. Jedynie możecie sobie zostawić cieniowanie, ale tylko to. No i jak już sobie znajdę teraz to fajne miejsce, gdzie mi się po prostu podoba, oczywiście robimy zdjęcie. Ogólnie jak już wyłączymy edytor w S S O od zdjęć, to trzeba właśnie wejść w ustawienia jeszcze raz, kliknąć anti-alias i odznaczyć, bo wtedy nam się te, te wszystkie shadery, czyli na przykład właśnie ta mgła, ona nam się na nowo włączy, po prostu tak jest, nie wiem dlaczego, ale właśnie taka mała uwaga, żebyście też o tym pamiętali. Jak już mamy zdjęcie, to przechodzimy do PicsArta. Oczywiście w samym PicsArcie nie ma też nic trudnego. Wszystko jest ładnie pokazane, można tam wycinać, można przyciąć, można dodawać takie różne naklejki, dodać sobie jeszcze raz jakieś zdjęcie do tego, można coś sobie tam narysować jakby.
Dodać jakiś taki blask. No ogólnie jest bardzo dużo możliwości. Ja oczywiście dodaję tutaj sobie to swoje zdjęcie, które zrobiłam. No i na przykład też mogę sobie wyciąć tutaj tego konia. Jeżeli wycinacie, nie polecam wam robić właśnie zaznaczając sobie tą osobę czy coś, tylko po prostu sam kontur, bo kontur lepiej nam wytnie. Ewentualnie tam możemy coś jeszcze poprawić. Jest pięknie sztosik. Możemy sobie dodać jakiś tekst właśnie, jakąś naklejkę i tak dalej, i tak dalej. A teraz po prostu wam pokażę, jak ja to tak w szybszym tempie robię, żeby po prostu było troszkę szybciej. Sobie zobaczycie. No i oczywiście na koniec efekt końcowy. Oczywiście po skończeniu miniaturki lub innej grafiki klikamy na górze zastosuj, a następnie oczywiście następny. No i tutaj będziemy mieć, oczywiście tutaj są reklamy, także klikamy X, a już ich nie będzie. No i tutaj mamy też do wyboru lepszą jakby grafikę tej <laughs> naszej grafiki, którą zrobimy. To jest oczywiście dla premium, to jest jakby P N G pełne, żeby to było lepsze, lepsza jakość zdjęcia. Więc dlatego też wam polecam właśnie przecinać od razu zdjęcia, jak już robimy to zdjęcie na przykład na S S O w edytorze, to po prostu żeby troszeczkę ta postać była bliższa, bo potem jest spikselowana na przykład, nie? Więc tak to tutaj wygląda. Możemy po prostu tutaj gdzieś zapisać sobie, yy, lub tutaj też na górze mamy taki znaczek do pobierania, po prostu pobrać i mamy. Gdy już sobie zapiszemy zdjęcie na telefonie, to następnie musimy sobie to zdjęcie ewentualnie gdzieś wysłać do samego siebie, na przykład na Messengerze czy na Discordzie. Ja akurat preferuję Messengera, sobie tam sama do siebie wysyłam. No i później po prostu na komputerze tylko to pobieram sobie, no i mam.
I tak oto wygląda moja miniaturka. Oczywiście każdy ma swój gust, swój styl i robi tak, jak mu się podoba. Ja akurat robię tak i w sumie wielu z Was pisało, że moje miniaturki wyglądają bardzo fajnie i ładnie, także dziękuję Wam za ten komplemencik. No i oczywiście dziękuję Wam za oglądanie, więc mam nadzieję, że Wam się podobało i Wam troszeczkę w tym oto kroku pomogłam, czyli jak robić miniaturki. Także zostawcie po sobie jakiś komentarz, łapeczkę w górę oraz subskrypcję. Jeżeli jeszcze nie zostawiliście subskrypcji na moim kanale, to koniecznie zasubskrybujcie oraz dajcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi wszystkimi materiałami. Także ja się z wami żegnam. Do następnego, trzymajcie się.